Fajna dekoracja? Jeśli tak, to chodźcie, pokażę Wam, jak przygotować taki prezent. No to lecimy. W opisie szczegółowo rozpisałem Wam, ile kosztowało mnie zrobienie takiej dekoracji. Ale oglądajcie do końca, żeby zobaczyć pełny efekt i dajcie w komentarzu znać, czy było warto i czy taki koszt jest ok. Kupiłem 7 kantówek 4,5 na 4,5 długich na 180 cm. Każdą z nich przeciąłem na pół, bo zaplanowałem sześcian o wymiarze boku 90 na 90 cm. Natomiast ty oczywiście możesz zrobić większy albo mniejszy. Do skręcenia kupiłem najprostsze kątowniki i wkręty do drewna. Przy tych wymiarach nie potrzeba nic lepszego, aby stał stabilnie. Ma się łatwo skręcać i rozkręcać po zimie. Po skręceniu dwóch boków przykręciłem poprzeczne kantówki i złożyłem sześcian, który dla pewności wzmocniłem jeszcze przez środek. Czas na lampki. Żeby coś się działo, wybrałem ciepły biały kolor z zimnym flashem. W lampkach część z LEDami ma 40 metrów i 500 sztuk. Potrzebne były dwa komplety. Lampki chciałem rozwiesić gęsto, aby oświetlenie dało fajny efekt. Na konstrukcji w niektórych miejscach wkręciłem wkręty i haczyki. Haczyk, aby zabezpieczyć kabel przed urwaniem. Wokół wkrętów owijałem LEDy, aby nie zsuwały się. Do pełnego efektu brakuje wstążki i kokardki. Wstążka to niedroga rolka czerwonego satynowego materiału w formie bieżnika. Owija prezent z dwóch stron, na górze związana na supeł i to jest jedyny moment, kiedy potrzebujecie pomocnika. Całość wieńczy kokarda, którą możecie kojarzyć z poprzedniego materiału. Kokarda z chińskiego portalu za 13 zł, która minimalnie różni się kolorem od wstążki. I może w ciągu dnia faktycznie widać różnicę w kolorze, ale co z tego, kiedy nocą efekt prezentuje się tak. Nieskromnie powiem, że moim zdaniem efekt jest niesamowity i myślę, że prezent zajmie honorowe miejsce przed naszym domem. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co myślicie i zajrzyjcie do opisu, jeśli ciekawi was koszt. Tymczasem dzięki za oglądanie, do następnego, pozdro.